Dzień dobry. Janusz Dajwowski, Słowo na Łykendzik. Przez wiele tygodni sprawa zaniedbana przeze mnie. Niestety okres letni, wakacyjny jest okresem wzmożonej, wytężonej pracy u każdego zgrupowania. Treningi, obozy, podróże, krótki, szybki urlop. Także musicie wybaczyć, że tak rzadko pojawiałem się. Natomiast jestem dzisiaj z pięknego miejsca. Piękne, aczkolwiek zimne polskie morze. <clears throat> Chciałbym dzisiaj poruszyć kilka tematów, jak to zwykle bywa. Najpierw się dobrze przygotuję tutaj, żeby widzieć wasze ewentualne komentarze, moi drodzy. Pierwsze oczywiście zawsze proszę o informację, czy wszystko z wizją i z konią jest ok. Jeżeli tak, to jedziemy z koksem, bo to szkoda czasu. Weekend piłkarski trwa <clears throat> w najlepsze. Ja goszczę od ładnych kilku dni na zaproszenie prezesa i trenera lidera Dębogórze nad Polskim Morzem, dokładnie Mosty, Mechelinki, Kosakowo, ale zaczniemy od innych tematów zdecydowanie. Podsumowanie zgrupowań letnich. Ja chciałem bardzo wszystkim rodzicom podziękować za zaufanie, zawodnikom za udział i to, co jest najważniejsze, za to, że bezpiecznie wszyscy wrócili do domu. Jak ktoś mi się pyta, co jest najważniejsze na naszych zgrupowaniach, to zawsze bez namysłu odpowiadam, że właśnie to, żeby wszyscy cali i zdrowi wrócili, bez kontuzji, tym bardziej, że to są zgrupowania pozaklubowe, gdzie kluby wiadomo, jakim okiem patrzą na taką działalność. Natomiast ja pragnę zapewnić włodarzy klubowych od A-klasy <clears throat> po ekstraklasę, że zgrupowania, które my oferujemy, są na bardzo wysokim poziomie, z bardzo wysokim poziomem zawodników, kadry trenerskiej, opiekuńczej. Oczywiście młodzież dzisiaj jest niesforna, <laughs> moi drodzy. Czasami wpadają na takie pomysły, że głowa boli, no ale to jest domena młodości. Ja bym skłamał, gdybym powiedział, że byłem wzorem do naśladowania, jeżeli chodzi o moje zachowanie. Mogę się śmiało przyznać, że uczyłem się wzorowo, bo miałem biało-czerwone świadectwa, ale nigdy tego wzorowego sprawowania chyba nie osiągnąłem. Ale takim piłkarskim łobuziakiem po prostu i dlatego ja też temperuję młodych ludzi, ale z drugiej strony rozumiem po latach A mam już 52 lata, po długich latach życia człowiek zgoła inaczej podchodzi do pewnego rodzaju spraw i z pewnym przymrużeniem oka. Natomiast no, trzeba być oczywiście zdecydowanym, twardym w wychowywaniu tych młodych ludzi, bo to, czy ktoś zagra z nich w piłkę nożną, to jest wielki znak zapytania, natomiast zawsze będą wspominać, jakim człowiekiem byłeś, jak ich wychowywałeś, będą wspominać różnego rodzaju niespodzianki typu, nie wiem, morderczy trening na podbiegach i hasło, że to już ostatni podbieg, a za chwilę jeszcze dowiadują się, że mają wykonać następną pracę i oczywiście są z tego mega, mega zadowoleni. Chciałem podziękować tej młodzieży, która spędziła z nami w Wiśle kilka tygodni. Byli tacy, co pojechali na 3 tygodnie. Chciałbym powiedzieć rodzicom, że to jest niesamowita praca. Często jest tak, że rodzice pozbywają się dzieci, wysyłają gdzieś tam właśnie na różnego rodzaju obozy, zgrupowania. Natomiast ci młodzi piłkarze, oni wykonują oprócz szkoły, która się zaczęła w mijającym tygodniu, wykonują ogrom pracy i apeluję do nauczycieli, jeżeli macie w swoich szkołach, w swoich klasach zawodników, którzy uprawiają sport, to proszę o delikatną taryfę ulgową, nie w sensie tego, żeby nie oczekiwać zaangażowania, wiedzy i tak dalej, ale czasami, żeby przymknąć na pewnego rodzaju niedociągnięcia oczy, bo ci ludzie ciężko pracują, młodzi, fantastyczni, nie mają tyle czasu, co ich rówieśnicy, mają marzenia swoje, które próbują realizować. No i nasze zgrupowania przybliżają do takich marzeń. Oczywiście nie wszystkim zawodnikom udaje nam się pomóc po zgrupowaniach, ale na pewno <clears throat> tych kilka talentów, które nas odwiedziły na zgrupowaniu w Wiśle, mamy w notesikach i będziemy patrzeć, jak się rozwijacie, bo później po latach serce rośnie, jak widzimy zawodników, z którymi mieliśmy okazję pracować w kadrach narodowych, czy na ekranie telewizora, w drugiej, pierwszej lidze, ekstraklasie, czy za granicą. W tym tygodniu bomba transferowa, czekamy na potwierdzenie z Włoch. Nie będziemy jeszcze zdradzać imienia, nazwiska oraz klubu, do którego udało się trafić jednemu z zawodników, który przez wiele lat korzystał z naszych konsultacji. Obecnie jego młodszy brat dołączy. Dziękujemy rodzicom za zaufanie. No taka kolej rzeczy, że do pewnego momentu jesteśmy w stanie pomagać, później pałeczkę przejmuje ktoś inny, menadżerowie czy trenerzy klubowi już na poziomie seniorskim, a my po latach możemy sobie powspominać, jak i dlaczego dany zawodnik jest w stanie robić karierę i wyciągamy z tego wnioski, żeby wam podpowiadać, no bo taka nasza rola, konsultacje, konsultujemy się z wami, wy z nami, pomagamy zawodnikom w tym, żeby może nie szybciej, może nie lepiej, żeby dokonywać dobrych wyborów po prostu i tyle. Co udało nam się jeszcze latem? Latem odwiedziliśmy po 2 latach covidowskich w zasadzie, no nie, w zeszłym roku byliśmy już w Wolfsburgu, ale nie byliśmy na meczu Bundesligi. Udało nam się trafić na otwarcie sezonu w Wolfsburgu. Udało nam się spotkać ze wspaniałym zawodnikiem młodego pokolenia, Erykiem Grzywaczem, którego, przypomnę, talent poznaliśmy na jednym z turniejów wiele lat temu w Pruszkowie, którego wyróżniliśmy my jako instytucja za to, że był najlepszym zawodnikiem, chociaż gremium trenerskie wybrało kogoś innego. Eryk jest fantastycznym młodym człowiekiem, urodzony w 2006 roku, przez wiele lat zawodnik Escoli w Warszawie. Zresztą jak wielu fantastycznych zawodników z tego pokolenia, jest to dobry rok w polskim futbolu, dobry rok, w którym urodziło się wielu fantastycznych zawodników, młodych ludzi. Czy zrobią karierę? Nie wiemy. Grzywacz jest w tej chwili w Akademii VfL. Oczywiście ogrom pracy przed nim i plany wejścia do Bundesligi, co jest bardzo trudne, no bo wiadomo, że pierwszymi zespołami rządzą zawodnicy sprowadzani za potężne miliony, natomiast wychowankom jest się trudniej przebić, o czym też <clears throat> świadczy przykład zawodnika obecnego Śląska Wrocław, który pochodzi z Akademii Wolfsburga, z Yeboah, czy przykład Oskara Zawady, który rokował na najwspanialszego zawodnika na świecie. Rzeczywiście tak było. Natomiast no, droga i wybory są przeróżne i później to uprawianie tej dyscypliny sportu jest coraz trudniejsze. Niby wydawałoby się, że będzie coraz łatwiej, ale niestety przebić się do piłki seniorskiej na poziom profesjonalny to czasami graniczy z trudem i o tym decyduje multum czynników. Multum. Wybory, szczęście, zdrowie, dobry menadżer, zły menadżer, dobry trener, zaufanie od trenera. Na pewno ja jestem zwolennikiem hasła, że każda zmora znajdzie swojego amatora, czyli że trzeba trafić na swojego trenera w życiu, który tobie zaufa, któremu ty zaufasz i to jest najważniejsze, zaufanie. Jeżeli coś robimy razem, to żeby nie było tak, że coś się tam kombinuje. Nie? Trzeba być szczerym, mieć zaufanie do siebie i to jest klucz generalnie do sukcesu, kiedy razem realizujemy obraną drogę. Co widzieliśmy jeszcze, co odświeżyliśmy sobie w Wolfsburgu? Na pewno kierunek szkoleniowy, jakim jest jakość podania.
Podanie jest kluczem. Nauka podania jest kluczem. Nauka przyjęcia jest kluczem do tego, żeby w piłce nożnej cokolwiek wyszło, cokolwiek można było zrobić. Od podania wszystko się zaczyna. I to jest najważniejszy element nauki gry w piłkę nożną. Podanie i przyjęcie piłki. Pamiętamy oczywiście o innych elementach, strzał na bramkę, nie wiem, strzał głową, dribbling i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jakość podania. I tutaj mamy bardzo wiele do zrobienia na polskim podwórku. Tak samo jeżeli chodzi o przygotowanie motoryczne, bo nie wiem dlaczego, ale w Polsce wytwarzają się jakieś mity o przygotowaniu motorycznym, że żeby zapisać, bo z motoryki jest słaby, bo motorycznie źle przygotowany i tak dalej. Moi drodzy, motoryka to jest kilka aspektów. To nie jest tak, że motoryka to jest tylko wytrzymałość, szybkość, to jest również koordynacja, to jest moc, <clears throat> to jest gibkość. I tutaj z przerażeniem stwierdzam, że polski młody zawodnik, polskie dziecko, jeżeli chodzi o zakres przygotowania motorycznego, zdecydowanie to przygotowanie odstaje od tego, co widzimy na zachodzie, co się robi, jakie są trendy. Mam wrażenie, że polscy trenerzy nie mają wystarczającej wiedzy na kursach szkoleniowych, w jaki sposób przygotowywać młodego zawodnika, dziecko motorycznie do uprawiania piłki nożnej. Moi drodzy, piłka nożna to jest średnio 2 minuty posiadania piłki przez każdego zawodnika na boisko, a cała reszta to jest bieganie, zapierdzielanie, skakanie, rozpychanie się i tak dalej. No i oczywiście nie jest winą naszych dzieci, że lekcje WF-u są jakie są, że nastały czasy tabletów, laptopów i tak dalej, gdzie godzinami dzieci siedzą, a myśmy godzinami latali za piłką, skakali po drzewach. Dzisiaj polski młody zawodnik nie potrafi wykonać ćwiczeń z ciężarem własnego ciała. I to jest przerażające. My musieliśmy to umieć. Musieliśmy wspiąć się na drzewo, przejść przez płot, tak jak na przykład szło się na jabłka do sąsiada i trzeba było uciekać przed psem. Trzeba być szybszym, zwinniejszym. I to środowisko naturalne niestety zaginęło, w związku z tym rodzice szukają pomocy. No i dobrze, my zapraszamy do kontaktu. Myślę, że jesteśmy wysokiej klasy specjalistami, jeżeli chodzi o przygotowanie motoryczne w piłce nożnej, bo to jest istotne, bo można kształtować siłę jak kulturysta czy jak ciężarowiec, ale tutaj aspekty przygotowania motorycznego w piłce nożnej często są zgoła inne niż na przykład, nie wiem, bieg lekkoatlety, gdzie zawodnicy piłki nożnej są zapisywani na Zajęcia z lekkiej atletyki. No, z całym szacunkiem, lekkoatleta biega po tartanie, biega w kolcach, biega na palcach. Natomiast sposób poruszania się zawodnika piłki nożnej jest troszeczkę inny i to trzeba mieć na uwadze. Natomiast oczywiście te podstawy są generalnie takie same. I to, żeby się nauczyć szybko i dobrze biegać, no do tego trzeba mieć wiedzę, no a kto lepiej nie wytłumaczy nam jak trener lekkiej atletyki, przede wszystkim sprinterów. Co jeszcze w Wolfsburgu, moi drodzy? No, <clears throat> spotkania z szefem, nowym szefem akademii, spotkania i kontakt z szefem scoutingu, zapotrzebowanie w tej chwili na prawego obrońcę rocznika 2.6, szukanie talentów rocznika 2.7, 2.8 i na tym się skupimy. Przy roczniku 2.8 serdecznie pozdrawiam głównego aktora dzisiejszego filmiku, który wpuściłem na pafie, Kacpra Włodarczyka. Często pytacie się, czy szkolimy bramkarzy. No oczywiście, że szkolimy bramkarzy. Ja oczywiście nie będę uczył, jak bramkarz ma się rzucać, ale mogę go nauczyć grać, mogę go przygotować motorycznie do uprawiania piłki nożnej. Dzisiaj rozwój bramkarza to jest coś niesamowitego. Ten trend, który Manuel Neuer pokazał wiele lat temu już, około 10 lat temu, no w tej chwili jeszcze bardziej się rozwija i ta rola bramkarza się zmieniła, jeżeli chodzi o przygotowanie taktyczne zespołu, o to, że bramkarz w tej chwili jest ostatnim obrońcą, że bardzo dużo pomaga. Także no, ta rola bramkarza wzrosła i tutaj Kacperinho Włodarczyk niesamowitą robotę wykonał. Ja pamiętam, jak przyprowadził go tata, serdecznie Przemo pozdrawiam, na pierwszy trening i na pierwszym treningu, zdaje się, publicznie przyznam się do dużego błędu, aczkolwiek nie do końca była to moja decyzja. Kacper bronił rzuty wolne wykonywane przez znacznie starszych zawodników i tutaj senior Daniel Łukaszczyk gruchnął niesamowicie, no także, że pogruchotał Kacperkowi rękę i kosteczki popękały. Natomiast później Kacper bronił dalej z tą złamaną ręką. No ale to było takie brzydkie i ciche kaczątko. No i właśnie a propos zgrupowań naszych. Przełamywanie bariery psychomotorycznego zmęczenia nastąpiło u Kacpra na pierwszym obozie i to bardzo szybko. Wrócił chłopak odmieniony, pewny siebie, co prawda musiał w kasku trenować, jak sobie przypominam, bronić się przed mocnymi piłkami tenisowymi z forehandu, z backhandu, ale przyniosło to efekt i w tej chwili jest to jeden z najlepszych bramkarzy na pewno młodego pokolenia, kategoria U15. Niesamowicie rozwinął się mentalnie, niesamowite poczucie humoru. No i co, no gratulujemy rodzicom za pracę wykonaną nad Kacprem, gratulujemy Arkadiuszowi Malarzowi za gro treningów i wysiłku, które włożył w to, żeby Kacper znalazł się w Jagiellonii Białystok i to jest pierwszy krok, Kacper, więc no nie zachwycajmy się pseudo sukcesami, aczkolwiek to już jest sukces, bo z tego co wiem, to z bardzo dużej Akademii Pogoni Siedlce za dużo zawodników w świat nie wyszło i tutaj z wielu kandydatów do przejścia do Jagi tylko Kacperkowi zdaje się to się udało, a cała reszta niestety została w Siedlcach. Ale zostawmy Siedlce z boku, przechodzimy do następnego tematu, czyli do naszej oferty na nowy rok. No, oferta jest niezmienna od wielu, wielu lat, konsultacje kariery piłkarskiej. Oferujemy treningi, oferujemy to, żeby zawodnika dobrze poprowadzić przez życie, żeby wychować zawodnika świadomego. To jest to coś więcej, co trzeba włożyć w meczyki, bo coś więcej to jest takie hasło, które w tym roku proponujemy wcielić, bo jeżeli będziemy wykonywać pracę tak jak każdy inny, nie damy czegoś więcej, no to niestety będziemy jak każdy inny zawodnik. Musimy dać coś więcej, pokazać coś więcej na boisku i wtedy to będzie miało sens. No i co? No i ostatni temat, gościna w Liderze Dębogórze. Za każdym razem przyjeżdżając do takich miejsc, zastanawiam się, co tutaj robię. No i po obserwacji treningowej, po obserwacji meczu wczorajszego mam odpowiedź, czyli odkrywanie talentów. I bardzo dziękuję Andrzejkowi za zaproszenie. Dzisiaj przed nami jeszcze jeden meczyk i całe podsumowanie fantastycznej wizyty na Pomorzu będzie pewno gdzieś pojutrze, włącznie z efektami, czyli z zaproszeniem zawodników do współpracy z nami. Słuchajcie, generalnie to wszystko. Przed nami dzisiaj jeszcze wiele, wiele fajnej roboty, powrót do domu. No i co? Widzimy się na treningach. Wszystkiego dobrego.